Siema, witajcie dzikusy, Kevin sam na Kanarach z tej strony. Dzisiaj zamiast normalnego vloga Q&A, bo jestem już 2 miesiące w Indiach. Nazbierało się trochę pytań od ludzi ciekawych Indii, dlatego odpowiem na 5 pytań i to będzie taki zamykający vlog Q&A, mini vlog Q&A na koniec tego roku. Udało mi się wrzucić co niedzielę wideo od 3 miesięcy już przez, no od września zacząłem, od końca sierpnia tak naprawdę, przez podróż przez 50 dni po Kanarach, zwiedziłem wszystkie 8 wysp plus jedna ekstra mała i do tego jestem teraz w Indiach. Za chwilę jadę do kolejnego kraju, niektórzy co oglądają to już wiedzą, gdzie to będzie. 2 stycznia tam lecę, a tym razem jest 28 grudnia 2025. Jestem na plaży Turtle Beach w Goa. Powiem na wasze pytania, 5 pytań, które się pojawiły. Lecimy z tematem. Ok, więc lecimy z pierwszym pytaniem. Co najbardziej zaskoczyło Cię w Goa i co najbardziej męczy Cię w Goa i w Indiach? Dobra, więc <laughs> to jest ciekawe, dlatego że słyszałem o tym, że jedzenie jest dobre, ale jedzenie zaskoczyło mnie najbardziej pozytywnie. To było dla mnie mega zaskoczenie, że jakby słysząc o tym, że jest dobre jedzenie, ale też trzeba uważać na nie. Ja przygotowywałem się do tego, żeby brać różnego rodzaju szczepionki przed przyjazdem tutaj. Nie zrobiłem tego, bo nie było czasu w Holandii już, nie zdążyłem. W kraju tranzytowym przez Holandię leciałem. No i nie zdążyłem tego zrobić i miałem później zrobić na miejscu, też nie zrobiłem. No jedyne, czego się dorobiłem na miejscu w Indiach, to ból brzucha po ostrym bardzo jedzeniu, ale jedzenie jest tak dobre tutaj. Butter chicken naan oczywiście, <laughs> klasyk. Tutaj w Goa jest też fish, jak się nazywa? Fish tail, coś takiego. To jest ryba i z ryżem. Generalnie tego jeszcze nie próbowałem, ale próbowałem mnóstwo innych dań. Mam takie szczęście, że mam tutaj fajną ekipę, z którą właśnie się tutaj poruszam po Goa, DJ-ską ekipę. Zostałem też tutaj DJ-em, ale to opowiem w innym pytaniu. A ta druga część tego pytania to była, co najbardziej mnie tu wkurza. No i muszę przyznać, że najbardziej wkurza mnie tutaj kurz, pył, nie brud jako tako, bo są brudne ulice również. Krowy robią kupy na ulicach, bo krowy są tutaj święte, tutaj krów się nie zabija, chociaż gdzieniegdzie można kupić beef, mięso wołowe. Natomiast ludzie tutaj kochają te zwierzęta i więc jest ten syf też trochę w związku z tym związany, ale ten pył głównie, który, nie wiem, auta podnoszą, czy smog generalnie, zanieczyszczenie powietrza, jest to wkurzające, kilkukrotnie rozbolała mnie głowa przez to i myślę, że to jest to najbardziej uciążliwe. Tu jeszcze nie jest aż tak tragicznie w Goa, bo jesteśmy, no miejsce tropikalne, ale nad oceanem czy nad morzem tak naprawdę, z Morza Arabskie, zachodnia część półwyspu, tego indyjskiego, czy tej peninsuli, czy jak to się nazywa. Więc jesteśmy nad morzem, jest przewiew, jest wiaterek, jest bryska, więc jest ok. Natomiast jeśli się wyjedzie gdzieś motorem, czy jak ja tu skuterem jeżdżę, to no, trzeba zakrywać twarz najlepiej, bo jest to bardzo uciążliwe, można się zakasłać <laughs> czasem nawet i jest to nieprzyjemne, więc po oczach to daje też strasznie. No, to jest to. Ok, drugie pytanie, które się pojawiło odnośnie jak wygląda twój dzień w Goa i ile to realnie kosztuje, jeśli chodzi o jedzenie, zakwaterowanie, transport i tak dalej. Więc Indie generalnie są dość tanie, ale Mumbai czy na przykład Goa już nie aż tak. I wiadomo, da się znaleźć miejsca tańsze i trzeba na początku przyjeżdżając być może znaleźć trochę osób, które wam podpowiedzą i pokażą, w których miejscach jest taniej. Więc to, co mi się udało znaleźć w miarę relatywnie tanio, powiedzmy, ja znalazłem taki pokój z łazienką przy plaży, bardzo blisko plaży, około 500 metrów od plaży. No i ja płacę za ten pokój 350 euro miesięcznie. Więc to nie jest tanio, bo tutaj się da znaleźć apartament cały, dwupokojowy, 2-3 bedrooms znajdziesz za 200 euro. Tylko że na dłuższy okres, więc takie krótkie okresy, no to wiadomo, trzeba więcej zapłacić, więc ja więcej zapłaciłem. Jeśli chodzi o transport, to ja wypożyczyłem sobie skuter i za skuter zapłaciłem 40 euro na miesiąc. Do tego paliwko, do tego skutera, no to gdzieś około, ja wiem, może 5 euro na miesiąc, na tydzień, coś koło tego, może 20 euro na paliwo, a jeżdżę dużo, jeżdżę bardzo dużo. No i jeździć skuterem generalnie to jest dużo lepiej niż autem, więc to polecam. Co dalej tam było, jeśli chodzi o jedzenie? Tutaj znowu jesteśmy w Goa i jest sezon turystyczny, ceny poszły do góry, więc idzie się, no możecie zjeść za 10 euro dziennie, możecie zjeść za 5 euro, zależy ile jecie, ale taki powiedzmy butter chicken naan, o którym mówiłem, to możecie kupić za 300 rupii, czyli to jest około 3 euro. 300 rupii, czy tak się fajnie przelicza, 300 rupii to jest 3 euro, 500 rupii 5 euro, 1000 rupii 10 euro i tak dalej. Więc no ja myślę, że około 1000 euro gdzieś zużywałem tutaj przez te 2 miesiące, co byłem na miesiąc. Ale do tego doliczam również imprezy, na których byłem. Do tego doliczam właśnie jakieś zakupy, gdzieś tam sobie jakąś bluzkę kupiłem, jakieś tam coś tam. Także może trochę mniej, może około 800, więc jest tu dosyć drogo i to mnie trochę też zaskoczyło, więc co mnie zaskoczyło w Goa, to pewnie też to, że nie jest aż tak tanio, jak mi się wydawało. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że kolejne kraje, w których będę podróżował, będzie dużo taniej, więc to jest dobra, dobra wiadomość.
Dobra, trzecie pytanie, lecimy. Jeśli miałbyś opisać Goa w 3 słowach. <laughs> Natura, relaks, impreza. I po raz kolejny zaskoczenie. Nie sądziłem, że jest tutaj tyle klubów, jest tutaj tyle ludzi. Jest bardzo dużo Rosjan w ogóle. Myślę, że Rosjanie opanowali generalnie Goa, jeśli chodzi o zagranicznych turystów. Kilku Angoli spotkałem, powiedzmy gdzieś tam jedną Polkę w sumie, która bardziej po angielsku <laughs> woli rozmawiać niż po polsku w sumie. Więc wszyscy mówią po angielsku, więc jest super. Natura, przepiękna natura. Jesteśmy w tropikach, jest tutaj zielono, jest tu pora monsunowa, która się skończyła jakiś tam miesiąc, 2 miesiące temu. Ale po prostu jest tutaj bujnie, zielono, jest mnóstwo różnych zwierząt, małpy, słonie gdzieś tutaj są, no jest petarda, nie? Jest petarda. Imprezownia i relaks, no plaże są bardzo duże, szerokie, wcale nie ma tutaj jakichś za dużo ludzi, jest okej. Woda jest świetna, jest cieplejsza niż Atlantyk oczywiście, więc to mnie wszystko tutaj zaskoczyło i to są te 3 słowa, którymi mógłbym opisać Goa w Indiach. Jest petarda. Lecimy dalej z kolejnym pytaniem. Lecimy z kolejnym pytaniem. Jaka była najtrudniejsza, najdziwniejsza sytuacja w Goa, która cię przydarzyła? Więc no, było ich kilka w sumie, było kilka dziwnych, więc może opowiem w sumie na szybkości te dwie, które mi przychodzą do głowy teraz. Pierwsza to gdy spotykasz tutaj wielu ludzi, którzy są na jakimś przełomowym miejscu w swoim życiu, bo tak tutaj jest, to jest miejsce ucieczki generalnie. Tutaj ludzie uciekają skądś, szukają czegoś, chcą się odnaleźć, więc to miejsce bardzo spirytualne, generalnie Indie bardzo spirytualne, tak? Więc tutaj jest mnóstwo psychodelików, jarania zioła, hipisów, tego typu sprawy. Więc jest czasami, że tak powiem, można znaleźć osoby, które są na skraju <laughs> swoich limitów emocjonalnych, no i odwala im, po prostu im odwala, więc są różnego rodzaju sytuacje. Była dziewczyna na imprezie, która zaczęła krzyczeć do wszystkich, również do mnie i zrobiło się jakby bez powodu, tak, coś się odpierdoliło i zrobiło mi się bardzo dziwnie w tym momencie i nie wiedziałem w sumie do końca, jak zareagować. Nie lubię takich sytuacji, jak ludzie krzyczą i krzyczą na ciebie i wydzierają się, w ogóle nie wiadomo, o co im chodzi. Więc było to dziwne. Trochę mnie to też zaskoczyło, no ale jakoś to przełknąłem i później zabrali tą dziewczynę, wyprowadzili ją, jakoś to się skończyło. Druga sytuacja to była wtedy, kiedy generalnie chciałem kupić tutaj Coś do palenia. I zostałem oszukany na jakieś 3000 rupii, czyli 30 euro. No, nie spodziewałem się tego po tych ludziach, po ludziach tutaj. Wiem, że trzeba uważać generalnie na różnego rodzaju skamy i tak dalej. No ale sposób, w jaki gościu to zrobił, no chapeau bas, <laughs> był dosyć był dosyć sprytny, że tak powiem, więc udało mu się to zrobić, ale no nie były to najmilsze sytuacje, nigdy nie jest to fajne, jak ktoś cię oszuka. Natomiast trzeba uważać, tym bardziej, więc myślę, że trzeba mieć oczy szeroko otwarte. Natomiast jeżeli się jest samemu w podróży i nagrywam vlog, no ja nagrywam vlogi, tak? Jestem cały czas, coś robię, działam, mam swoje deadline'y, terminy, co niedzielę wrzucam vloga. Oprócz tego są imprezy, zostałem tutaj DJ-em, w międzyczasie miałem te bookingi, latałem tu od jednego miejsca do drugiego, jeździłem uczyć się też grać, robić muzykę z ziomkiem i tak dalej. Cały czas byłem gdzieś w ruchu, no to ciężko czasem, a poza tym, będąc tutaj, jeżdżąc na skuterze, nowe środowisko i tak dalej, łatwo się nadziać na coś, więc ja się nadziałem, trochę przykro mi się zrobiło z tego powodu, ale z drugiej strony lepiej to niż coś innego. Koleżanka na przykład złamała rękę ostatnio, spadła ze skutera, <laughs> więc mam nadzieję, że szybko dojdzie do zdrowia. Tania, pozdrawiam, jeśli oglądasz, chociaż pewnie nie znaczy na pewno nie rozumiesz polskiego. W każdym razie będzie tutaj tłumaczenie, a ja mi się wydaje, że będzie to tłumaczenie autodubbing od YouTube'a, za co dziękuję bardzo YouTube'owi. Więcej osób może oglądać teraz te filmy. Także to było to odpowiedź na to czwarte pytanie, lecimy do ostatniego. Ostatnie pytanko to co ta podróż zmieniła w tobie? Jakie masz podejście do życia, miłości, czegokolwiek, co się zmieniło w tobie? Więc odpowiem. Więc ta podróż, tak jak sądziłem, że się to wydarzy, to właśnie się wydarzyło, że no wyszedłem ze swojej strefy komfortu. Nie sądziłem, że będzie to aż tak trudne. Jednak mieszkając w jednym miejscu przez długi czas, bo tam prawie no 5-6 lat łącznie na Kanarach, w miejscu, które jest bardzo, bardzo spokojne, porównując do Indii, to w ogóle nawet nie ma co porównywać. Tutaj jest, można powiedzieć, super intensywnie, może nie chaotycznie, czasami gdzieś tam na ulicach jest chaotycznie, ale jest jednak super intensywnie. To jednak sprawiło to, że musiałem wyjść ze swojej strefy komfortu bardzo. Wiedziałem, że tak może być, więc trenowałem. Bardzo trenowałem przez cały rok, trenowałem, biegałem, cały czas to robię zresztą, cały czas trenuję, cały czas biegam. Dobrze się odżywiam, nie imprezuję za bardzo, tam czasem, generalnie teraz jest koniec roku, będą ostre imprezy, już nawet jedna była w piątek fajna. Natomiast te wyjście ze strefy komfortu to było takie mega potrzebne dla mnie. Inaczej patrzę znowu już na świat, Odzyskałem znowu to takie szczęście z małych rzeczy, będąc tutaj, widząc, jak ludzie też tutaj żyją. Tutaj nie jest tak, że tu jest bieda, czy co, znaczy jest bieda, ale nie, że aż jakoś tak super być może też przez to, że to jest Goa. Jest to najbardziej turystyczne miejsce w Indiach, dużo bogatych ludzi przyjeżdża, kluby są zarąbiste, naprawdę piękne, odwalone, dużo kasy się tu inwestuje, jest super dużo miejsc. Jest, można powiedzieć, że są drogi rozwalone, ale też są piękne, jest autostrada, są piękne asfalty nowe, przez dżunglę się jedzie asfaltem pięknym, no jest pięknie, więc widząc tę różnicę na pewno otwiera to oczy, porównując to do Kanarów, w których mieszkałem, czyli do Hiszpanii, czy do Europy generalnie. Natomiast fajnie jest to zobaczyć, fajnie jest to poczuć, fajnie jest poczuć, że no musisz sobie poradzić znowu, że zmieniam, że jakby ja zmieniłem willę ogromną <laughs> na mieszkanie w jakimś kurcze, no nie chcę powiedzieć źle o tej chacie, ale to nie jest jakiś szczyt marzeń nie wiadomo czego, ale na budżecie generalnie, po to, żeby móc dalej podróżować. Ja sprzedałem wszystko praktycznie, no mam dużo rzeczy w Hiszpanii cały czas swoich, natomiast dużo rzeczy gdzieś tam pozbyłem się ich i mam też pieniądze, więc nie jest źle generalnie. Natomiast zmieniło się o tyle to, <laughs> że otwiera to bardzo oczy na, żeby żyć tu i teraz, żeby cieszyć się tym, co jest, żeby nie myśleć o tym tylko, żeby odkładać pieniądze na starość, bo możemy tej starości tak naprawdę nie dożyć, tylko liczyć jakby każdą chwilę i każdy dzień szanować i być wdzięcznym za to, jakby ten właśnie ta wdzięczność każdego dnia jest bardzo ważna i tutaj znowu myślę, że nauczyłem się tego i uczę się cały czas i cały czas to praktykuję, więc jest to super. Dobra, dzikusy, a teraz jeszcze jako bonus 5 sukcesów Kevina sam na Kanarach w tym roku, bo zamykam ten rok i chcę, żeby to było na vlogu i być może zainspiruję was do tego, że czasami jak wam się wydaje, że życie wam się skończyło, to dopiero być może właśnie życie się zaczyna, więc lecimy z tematem. 5 rzeczy, które mi się udało, albo nie udało mi się, tylko skoncentrowałem się i zrobiłem, tam jest więcej ich, ale okej. 5, damy 5. Pierwsze, skupiłem się na AI, na maksa przez tak naprawdę 5 miesięcy od zeszłego roku jeszcze, od października do tego roku do marca, więc zaliczam to jako ten rok. Do kwietnia tak naprawdę opanowałem AI do perfekcji, nawet potrafię robić aplikacje i innego rodzaju rzeczy, więc Skupiłem się na maksa, nie imprezowałem. Wiedziałem, że właśnie następne, co nadchodzi, to jest w kwietniu Influ Week, który zorganizowałem w Villa Anahera na Kanarach, na Wyspach Kanaryjskich, na Gran Canarii i ściągnąłem do tej willi influencerów z takich programów jak Taniec z Gwiazdami, aktorów, no i generalnie influencerów no, znanych dosyć w Polsce, takich jak Sylwia Madeńska, Greg Maxwell, który jest bardzo znany na Instagramie i na TikToku, wymiata po prostu i mega ziomek w ogóle, Wiktor Biernacki, Remik Biernacki, był oprócz tego jeszcze, no nie będę wszystkich teraz wymieniał, bo ciężko mi teraz przypomnieć po nazwiskach, więc nie chcę zamulać. Natomiast zrobiłem ten Influ Week na tej willi, było to 7 dni, był to mega sukces, mega mi się podobało, spaliśmy w górach, poimprezowaliśmy, robiliśmy imprezę na chacie, no było cudownie poznać tego typu ludzi, którzy osiągają sukcesy w mediach generalnie i pokazało mi też to, że to, co się o nich mówi często, że są tacy albo śmacy, to jest nieprawda, zajebiści ludzie, naprawdę mega się bawiłem, bawiliśmy się wszyscy razem. I to było takie zamknięcie też, znaczy ja chciałem robić projekt na tej willi, ale ostatecznie to był test, po którym okazało się, że to nie jest miejsce, w którym chcę to robić. Są lepsze miejsca według mnie i inwestowanie czasu w to miejsce konkretne nie miałoby sensu z różnego rodzaju powodów, o których nie będę teraz mówił, ale właśnie chcę przejść do kolejnego punktu, który mi się udał. Trzeci punkt, który mój sukces, to jest sprzedaż tej willi, a tak naprawdę połowy, która w jakimś tam stopniu należała do mnie. I chodzi mi bardziej o to, że jakby zamknąłem ten temat. Miałem go zamknąć do końca roku, a zamknąłem go dużo wcześniej, bo zamknąłem go już ten temat w czerwcu i pozwoliło mi to otworzyć głowę na nowe wyzwania, nowe horyzonty. I tutaj mogę przejść właśnie do kolejnego punktu, którym było przygotowanie, a później wyprawa, jakby podróż. Teraz jestem w Indiach, ale zanim to zrobiłem, to przejechałem wszystkie Wyspy Kanaryjskie, 7 czy 8 Wysp Kanaryjskich, 8 Wysp Kanaryjskich przez 50 dni. Spałem w aucie, nie spałem ani razu w hotelu. Zwiedziłem wszystkie Wyspy Kanaryjskie i nakręciłem z tego vloga, gdzie możecie też obejrzeć to na moim kanale. I jestem bardzo happy z tego powodu, że to zrobiłem, zanim wyjechałem z Kanarów, bo po pierwsze mogę powiedzieć teraz coś o każdej wyspie. Przeżyłem najwspanialszy czas swojego życia tak naprawdę, będąc samemu i skupiając się na sobie i na swojej pasji, jaką jest podróżowanie i natura, i gotowanie w naturze, i zdobywanie szczytów, i pływanie w oceanie, i bieganie w międzyczasie.
Kolejny właśnie sukces to jest to, że przebiegłem po pierwsze 15 dni z rzędu po 5 km dziennie, a na koniec tego roku, niedawno, bo tydzień temu przebiegłem 15 km non-stop, 100 minut biegu i 15 km tam z małym hakiem non-stop, co przybliża mnie do mojego kolejnego celu, którym jest półmaraton. No i można na końcu powiedzieć, że mam świetną formę, świetnie się czuję, nie jestem gruby, mam mięśnie, chodzę na siłownię i ludzie, jeżeli byliście w dupie albo jesteście w dupie, zróbcie sobie plan, co chcecie osiągnąć i idźcie po to, bo życie nie będzie na was czekać. Życie jest zajebiste tylko wtedy, kiedy realizujemy swoje cele, skupiamy się na sobie i wysyłamy pozytywną energię do świata, więc tego wam też życzę. Dziękuję za obejrzenie tego Q&A. Mam nadzieję, że wam się podobało. Niedługo wracamy już do kolejnych vlogów. Ja za chwilę lecę na imprezę noworoczną, gdzie będę na main stage'u, backstage main stage najlepszego klubu eventowego, jeśli chodzi o psytrance, muzykę psytrance w Indiach. Najlepsi DJ-e. Ja będę tam z nimi właśnie z tyłu, wkręciłem się w to wszystko. Aha, no właśnie, bo kolejny sukces. Zostałem DJ-em w Indiach. Zagrałem w dwóch klubach i jeszcze będę grał teraz w trzecim klubie już niedługo. Dostałem właśnie angaż przedwczoraj do kolejnego klubu, w sumie do zajebistego klubu, który się nazywa House of Chopora, więc jestem też mega dumny z tego. Sorry, nie używam tego słowa dumny. Zadowolony, happy, nie chcę być dumny. Nie chcę być dumny z niczego, ja chcę być po prostu szczęśliwy. Tego też wam życzę. No i tyle, nie? Lecimy na tego Sylwestra, później lecimy do kolejnego kraju. Zdradzę wam już to, zdradzę. Zamykamy ten rok. Lecę na Sri Lankę 2 stycznia. Zabieram drona, zabieram kamerę. No i będziemy na Sri Lance polować na słonie. <laughs> Oglądać zajebiste figury Buddy i kąpać się w zarąbistych miejscach. Także dzięki za obejrzenie tego vloga i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam was, Kevin Sam na Kanarach, projekt Bezdomny w Podróży. Udostępnijcie albo skomentujcie, polajkujcie, no i mam nadzieję, że wam się podoba tego rodzaju content. Postaram się już więcej nie przeklinać, chociaż kocham to robić. <laughs> Do zobaczenia.